Cześć, policzymy teraz pochodną funkcji złożonej logarytm z pierwiastka z sinusa x. A jak to robimy? Musimy sobie, zobaczcie, sprawdzić, jakie mamy tutaj funkcje dokładnie. Jak złożona jest ta funkcja? Nasza pierwsza funkcja zewnętrzna to jest logarytm. Potem mamy następną funkcję pierwiastek, a następnie najbardziej wewnętrzna sinus z x. Czyli musimy sobie zrobić iloczyn pochodnych tych wszystkich funkcji. Zaczynamy od pochodnej z logarytmu, ja zawsze zaczynam od zewnętrznej, która będzie jeden dzielone przez liczbę logarytmowaną, czyli przez pierwiastek z sinusa x. Teraz razy pochodna pierwiastka, pochodna pierwiastka drugiego stopnia. Pewnie już wiecie od razu, że to będzie dwa razy, jeden przez dwa razy ten pierwiastek. Bo odejmujemy potęgę od jednej drugiej, odejmujemy jeden, robi nam się to minus jednej drugiej, czyli wpada nam tutaj to do mianownika i jeszcze mamy e, współczynnik jedna druga. To z tego wzoru na mm, potęgę, tak? Na, na pochodną potęgi. I jeszcze tą wymnażamy razy pochodną funkcji wewnętrznej, czyli pochodna sinusa, czyli cosinus x. No to teraz sobie to uprośmy, czyli mamy w liczniku cosinus x, a w mianowniku mamy dwa sinusy x. I to znaczy, że to mamy jedną drugą kotangensa z x.